Zajmuję się tłumaczeniem i komunikacją między Niemcami a Polską, wykonywaniem telefonów do Polski, do różnych organizacji. Gdyby nie epidemia, prawdopodobnie nie miałabym czasu, żeby to przyjąć, bo byłoby to też dla mnie nierentowne w porównaniu do normalnych stawek, które y, mają graficy w kolonii. Natomiast epidemia prowadzi do tego, że żeby mieć jakąś płynność finansową i mieć gwarancję, że co miesiąc dostanie się jakąś jedną stałą, pewną stawkę, za którą będzie można zapłacić część czynszu albo ubezpieczenie zdrowotne. Cześć Wam! dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego. Dom, dom, dom. Trochę popatrzysz z okna, wyjdziesz na spacer, wyjdziesz pobiegać do lasu, na wrzosy. Dom, dres, leginsy, dresy, leginsy, piżama, sweterek, który został przerobiony ze sweterka wyjściowego na sweterek domowy, bo nie zakładam w najbliższym czasie, że będę miała znowu często okazję wchodzenia gdzieś i noszenia ładnych sweterków, także nastąpiła taka naturalna selekcja moich ciuchów pod względem, to są ciuchy, które dotychczas ubierałam tak na takie bardzo nieeleganckie wyjścia i teraz zostały przekwalifikowane na po prostu chodzenie w domu, żeby nie chodzić tak jak kiedyś w domu tylko w jakichś bluzach dresowych i startych swetrach, tylko żeby korzystać też z takich tych innych ciuchów. Także chciałam Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że Was mam. Bardzo się cieszę, że mam ten kanał na YouTubie i że dzięki temu i dla tego kanału na YouTubie mam okazję ubrać się ładnie i się umalować i się wtedy bardziej lubię. Uśmiecham się do, do siebie wtedy w lustrze, jak się maluję. To są takie damskie sprawy. Yy, może męskie też, bo mężczyźni też na pewno lubią ubrać jakąś swoją ładną, ładniejszą bluzę albo sweter, który ubierają tylko do pracy, a teraz może są w home office i nie mają kiedy tego ubrać. Są takie małe rzeczy, które cieszą i które trzymają nas przy, wciąż przy uśmiechu i przy nadziei. Więc ja się dzisiaj ładnie ubrałam właśnie i tylko po to, żeby nagrać tą, to wideo dla Was, żeby sobie, żeby Wam trochę poopowiadać, ale w sumie tak porozmawiać, bo to jest tak jak rozmowa z Wami, bo ja wiem, że Wy potem sobie coś robicie i sobie mnie słuchacie i to jest trochę tak, jakbyśmy się spotykali na kawę i, i ja bym była tą gadułą i Wam opowiadała, a Wy byście tylko tam sobie pili kawę, czy zmywali naczynia, czy coś robili i mnie słuchali.
Ubrałam moją ładną bluzkę, którą zamówiłam ostatnio na Vinted i szczerze, mam ją pierwszy raz na sobie. Aha, miałam ją raz na zdjęcia, bo robiłam sesję na Instagrama i teraz ją mam na sobie i ona nie miała jeszcze premiery e, poza domem. Dostałam takie piękne kolczyki e, anielskie, skrzydlate, z takim skrzydłem anioła od Beryl, od biżuterii Beryl. I to jest też e, druga okazja, żeby je ubrać i pokazać, chociaż tutaj je ponosić, się nacieszyć ich pięknem, bo tak jeszcze w ogóle nikt nie, w nich nie widział na zewnątrz, bo przecież nie pójdę do D M-u po żwirek dla kotka z skrzydłem anielskim na uchu. Ten YouTube, ten Instagram, to y, moja, moja grafika, moja pasja, praca, to wszystko sprawia mi taką dużą radość, robienie YouTube'a dla Was i to wszystko łączy się w taką całą moją, moje życie zawodowe. Y, I, I zrobiło się teraz tak ciężko, bo to wszystko się już tak ładnie rozwijało. Ja już jestem ponad dwa lata na samodzielności, na o tym, o czym ciągle Wam opowiadam i się dzielę z tym, tym z Wami o, o prowadzeniu działalności w Niemczech jako e, samodzielny grafik. I przed pandemią wiele rzeczy już tak pięknie się rozwijało. E, miałam wiele kooperacji na Instagramie, e, gdzie pisałam do różnych marek e, o, o współpracy i dzięki temu mm, zorganizowałam dla Was konkurs na stand-up w... To było w, w Holandii czy w Niemczech? W Niemczech gdzieś. Zorganizowałam dla Was wejściówki do kina na polskie, na polski film. To wszystko zaczęło się już tak kręcić, już zaczęły się pojawiać kooperacje, jakieś właśnie współprace, gdzie mogło, mogły z tego wynikać, wynikały z tego korzyści dla moich widzów, dla Was. I pamiętam ten moment, jak właśnie był ten konkurs na film i w Niemczech jeszcze tak, już wiecie, było dezynfekowanie rąk w marcu, ale jeszcze kina i wszystko było, funkcjonowały normalnie, były siedzenia wszystkie otwarte i ja wrzuciłam na story konkurs. To był ten film z Anną Dereszowską i ona, ta aktorka, zareagowała na moją story i ją udostępniła u siebie i napisała wtedy, zobaczcie, w Niemczech jeszcze można zobaczyć ten film w kinie, w Polsce już nie, bo już kina były zamknięte. Wtedy do mnie dopiero dotarło, będąc tutaj, jaka jest sytuacja e, i że my jeszcze jesteśmy na tym statusie w miarę normalnym życia, bo ja szłam do kina, ale już tak już przyszło zdecydowanie mniej ludzi niż na pewno by przyszło. Wiele osób, które wygrało wtedy u mnie wejściówki, nawet nie przyszło do, do, do kina. I było mało ludzi w tej sali kinowej, ale ja wtedy wiedziałam, że to jest jeszcze ostatnia szansa takiego zobaczenia w miarę normalnie filmu, bo za chwilę będzie tak samo jak w Polsce. Korona prowadzi do wielu nowych decyzji, odważnych. Mam, mam, mam nadzieję wierzyć w to, że dla wielu osób e, korona prowadzi do, nie do załamania nerwowego czy do braku wiary, tylko do raczej do odważenia się robienia nowych rzeczy, których może dotychczas nie odważyliby się zrobić albo nie zdecydowaliby się na jakieś rzeczy, a epidemia i teraz ten stan takiego zamknięcia zmusza ich do, do, do zrobienia czegoś, odważenia się. Na przykład ja specjalnie teraz wykorzystałam okno, które mam, tutaj pracuję przy biurku, to jest moje wielkie okno, które wychodzi na główną ulicę i ja sobie obkleiłam je moją, moim napisem, że jestem grafikiem, mój numer telefonu, strona internetowa i właśnie przed chwilą wszedł pan, widać to dobrze z ulicy. Pewnie gdyby nie pandemia, to może bym nawet na to nie wpadła, bo to jest normalne, wiele firm nakleja na okna reklamy, ale ja pomyślałam, ja nie zapraszam tutaj raczej klientów, raczej odbywa się wszystko online, bo nie ma aż tak dużo rzeczy do omawiania osobiście, albo raczej spotykamy się gdzieś na kawę, ale mimo to teraz uznałam, mam okno, wychodzi na główną ulicę, dlaczego nie? W Niemczech, tak samo jak w Polsce, były przyznawane pomoce dla osób samodzielnych, dla firm, dla mniejszych przedsiębiorców, dla małych przedsiębiorców, różnego rodzaju pomoce. Dla takich małych przedsiębiorców jak ja, którzy dopiero niedawno zaczęli swoje, swój, swój biznes, bo ponad dwa lata temu, dla osób, które y, nie znają tej, tego świata prowadzenia własnej działalności, może wydawać się to dużo, natomiast dla osób, które prowadzą własną firmę, wiedzą, że to jest bardzo krótki okres czasu i to naprawdę wymaga lat, żeby rozwinąć swoją działalność, żeby rozwinąć swój, um, swoją rozpoznawalność, żeby rozwinąć ten pień stałych klientów, którzy przychodzą i dzięki którym mamy polecenia i, i dzięki którym mamy stały dopływ finansowy. Aby wtedy, jak ubiegano się o do, dofinansowanie, należało wykazać, że w tym roku przez koronę miało się bodajże mniej niż połowę dochodów w porównaniu do roku zeszłego. Czyli bardzo duża różnica. Natomiast jak się dopiero rozkręca swój biznes, to, to nie jest cały czas stała, a raczej w ciągu tych pierwszych lat cały czas dochody idą do góry. Z tego zera i z tych bardzo, bardzo niziutkich dochodów cały czas to się wspina i to są wciąż e, malutkie dochody. Wciąż nie można mówić o, wiecie, e, stabilności finansowej i o takich stałych dochodach, które na wszystko starczą, ale mimo to one cały czas stopniowo idą do góry.
I nawet w momencie korony, kiedy tych klient, kiedy tych zleceń jest mniej, kiedy trzeba dopasować ceny ze względu na rynek, to wciąż ma się tych dochodów więcej niż w porównaniu do zeszłego roku, bo jest się w tym krótkim okresie rozkręcania biznesu, gdzie te dochody i tak cały czas rosną, bo rośnie doświadczenie, rośnie y, znajomość wśród klientów i ilość zleceń. I w takim przypadku nie ma mowy o dofinansowaniu. W normalnej sytuacji teraz jest okres y, świąteczny, jak rozkręcała się, jak rozkręcała się korona, to był okres wiosenny. Dla mnie to oznaczałoby wychodzenie na zewnątrz i e, robienie, tworzenie nowych kontaktów. Jestem osobą dość komunikatywną, kontaktową. Lubię wychodzić do ludzi, lubię swoją pracę w home office i pracę samotnie jako taki wolny strzelec i po niemiecku mówi się Einzelkämpfer, czyli taki, wiecie, samotnie walczący, ale z drugiej strony lubię też wyjść do ludzi i rzeczywiście poznawać nowych ludzi, opowiadać o sobie, o mojej pracy, poz-, po-, przedstawiać nowym osobom e, moje umiejętności, pokazywać im, co robię, jak rysuję, jak tworzę. I ten okres wiosenny normalnie oznaczałby dla mnie, że ja chodziłabym do różnych kafejek, gdzie nawiązywałabym znajomości, gdzie rozdawałabym może ulotki, e, że pisałabym do różnych e, osób, po czym chodziłabym na spotkania, żeby się osobiście poznać, przedstawić. Korona to całkowicie zablokowała. Nie było możliwości na przykład też już tworzenia takich e, tablic dla restauracji, czy e, malowania okien, bo nagle kafejki też były zamknięte, już nikt nie, nie, nie siedział w tych kafejkach w środku, nie przesiadywał, więc praktycznie nie było sensu na robienia jakichś artystycznych, e, inwestowania w artystyczne rzeczy na miejscu w kafejce, jeżeli klienci tylko przychodzili i odbierali jedzenie i znowu wracali. No i teraz znowu mamy powrót do tej sytuacji. Zbliżają się święta e, i ludzie nie są otwarci teraz na, na poznawanie się, na spotykanie się i rozmawianie o możliwościach, bo raczej wszyscy są wycofani i trochę się przyzwyczailiśmy już do tego siedzenia w domu, do siedzenia w swoich czterech ścianach wśród swoich ludzi. Ja myślę, że jak minie ta cała epidemia, to naprawdę będziemy musieli ćwiczyć nad tym, żeby się przekonać do, znowu do, do wychodzenia do ludzi i przypominać sobie o tym, że my właściwie lubimy to wychodzić z tego naszego ciepłego grona domowego, rodzinnego. Bo do tego się tutaj teraz przyzwyczailiśmy i to się wydaje normalne, takie ciepłe, nie trzeba tak dużo wychodzić. W domu można się za-, przytulić do kołdry, ale pieniądze same nie przyjdą, praca się sama nie zrobi i rozwój osobowości, życie samo też do przodu nie popłynie i nie, nie osiągniemy naszych celów, marzeń, leżąc wygodnie pod kołderką.
Kot teraz e, grzebie w kuwecie, od, odgrzebuje skarby. Cieszę się też ogromnie, że mogę wykonywać moją pracę online, że mogę korzystać z, z Facebooka, z komunikowania się na Facebooku, z przedstawiania mojej pracy na Facebooku i z budowania społeczności z Wami wszystkimi na, w mediach społecznościowych. Dzięki temu możemy budować relacje, polecać osoby, które znamy, które wiemy, że warto polecać na Facebooku bez podawania sobie ręki. Dużo się teraz mówi o wspieraniu lokalnych twórców, lokalnych sklepów, lokalnych działalności i wydaje mi się, że to jak polecamy znajomych na Facebooku, że mogą wykonać jakąś pracę i w czymś pomóc, to właśnie to jest część takiego wspierania lokalnego twórców, bo wiemy y, dzięki Facebookowi, że ktoś czymś się zajmuje i że ktoś się na czymś zna i możemy polecić ją, tą osobę pod postem, że ona jest od tego i może w tym pomóc i wiemy, że jest dobra w tym. Ja już od szesnastego roku życia robiłam różne prace, czasami niezwiązane z grafiką. Zawsze byłam przyzwyczajona do tego, że żeby mieć taką wolność finansową i być niezależnym i mieć swoje pieniądze na swoje przyjemności, to trzeba było pracować. Jak pisałam magisterkę, obok pracowałam w biurze. Zawsze pomagał mi ten język niemiecki, bo zawsze prędzej jakąś można było pracę w biurze przy pisaniu ofert, przy tłumaczeniu dostać przez język niemiecki. Teraz ostatnio też polecił mnie kolega no właśnie na Facebooku przez język polski tym razem, że mówię po polsku biegle i że mogę pomóc w tłumaczeniach. I w ten sposób w czasie epidemii wykonuję coś, co nie ma absolutnie żadnego związku z grafiką ani YouTube'em, bo pomagam przy tłumaczeniu z polskiego na niemiecki przy produkcji filmowej niemieckiej. Czyli ja, graficzka, osoba, która normalnie rysuje. Jackson, mogę nagrać? Dziękuję. Osoba, która normalnie zajmuje się projektowaniem banerów, jakichś reklam i rysuje, siedzi przy komputerze. Teraz też siedzę przy komputerze podczas epidemii, ale dodatkowo, żeby mieć jakiś dodatkowy, stały dochód co miesiąc, zajmuję się tłumaczeniem i komunikacją między Niemcami a Polską, wykonywaniem telefonów do Polski, do różnych organizacji.
Czyli taka praca typowo biurowa, mailowe, mailowanie, telefonowanie po polsku i komunikacja między Niemcami a Polską. Gdyby nie epidemia, prawdopodobnie nie miałabym czasu, żeby to przyjąć, bo byłoby to też dla mnie nierentowne w porównaniu do normalnych stawek, które y, mają graficy w Kolonii. Natomiast epidemia prowadzi do tego, że żeby mieć jakąś płynność finansową i mieć gwarancję, że co miesiąc dostanie się jakąś jedną stałą, pewną stawkę, która wpłynie co miesiąc i za którą będzie można zapłacić część czynszu albo ubezpieczenie zdrowotne, jest absolutnie uspokajająca i pom- pomocna. Więc ja się bardzo cieszyłam i wiem, że obecnie w branży artystów, grafików, freelancerów, piosenkarzy, twórców jest to bardzo popularne, że tym bardziej właśnie teraz wykonują prace, które absolutnie nie mają związku z ich zawodem i z tym, co chcieliby robić. No i dokształcają się w nowych zawodach, w jakichś nowych branżach, poznają nowych ludzi i następuje taka wymiana, bo wymaga tego dobre planowanie finansowe. Dzięki temu, że uczestniczę przy tej produkcji filmowej, będę mogła też wyjechać na parę dni, przy, polecić do Polski, co w ogóle teraz lot wydaje się dla mnie w tych czasach takim luksusem i takim niedostępnym bytem, taką możliwością niedostępną, która tak jak dwadzieścia lat temu ktoś, kto latał samolotem, był jakimś osobą wysoko postawioną, która miała <laughs> super dojścia, to teraz dla mnie wydaje się lot ogólnie do Polski takim e, czymś wyjątkowym. No i fakt, że będę mogła się na parę dni po prostu wyrwać z domu, e, nie pójść do, na zakupy, tylko jechać na chwilę do Polski, uczestniczyć w tym, w czymś fajnym, może pojawić się jako tłumacz przed kamerą, więc ja się ogromnie z tego cieszę. A Was znowu zachęcam do tego, że by pokazywać na Facebooku, na, w mediach społecznościowych, korzystać z tego, że macie tam profile i że się tam pojawiacie i opowiadać tam też o tym, co robicie, jakie języki obce znacie, w czym jesteście dobrzy. Bo właśnie dzięki tym prostym sytuacjom wasi znajomi, e, grono ludzi na Facebooku dowie się, w czym jesteście dobrzy i w czym możecie pomóc innym ludziom i może ktoś Was poleci i dzięki temu wpadnie Wam jakaś dodatkowa fucha, która trochę ustabilizuje Wasze e, dochody miesięczne. Myślę, że ta epidemia trwa już tak długo, że to, to ten czas, żeby szczerze porozmawiać i powiedzieć sobie, że każdemu, pewnie nie każdemu, ale wielu osobom jest ciężko, może boją się o swoją pracę, może mają mniejsze dochody, może im pracodawca zminimalizował pełen etat na pół etatu, na jakąś część etatu i szukają tych możliwości. Więc media społecznościowe naprawdę są teraz od tego, nie od tego, żeby oglądać zdjęcia, piękne zdjęcia innych osób, jak im się super żyje, tylko od tego, żeby o sobie poopowiadać online bezpiecznie z domu i żeby inni znajomi mogli się właśnie dowiedzieć, że mówicie po polsku i po niemiecku i możecie w czymś pomóc. Dzięki temu um, rozszerzą się Wasze kontakty i może e, Wam wpadnie coś, co Wam trochę pomoże w tej sytuacji i doda Wam trochę e, nadziei i otuchy i pomoże. Dajcie szansę innym, żeby mogli też Wam e, pomóc, jeżeli jest Wam obecnie ciężko. Jeżeli macie jakieś pytania co do y, życia w Niemczech teraz w czasie epidemii, y, może potrzebujecie jakiejś porady, może chcecie się czymś, czymś podzielić, to piszcie albo w komentarzach, macie też mojego maila na YouTubie. Y, tak jak się wyrobię z odpisywaniem, to, to się wyrobię i postaram się Wam odpisać. Natomiast gwarantuję Wam, że cieszę się z każdego komentarza i każdej wiadomości od Was, bo wiem, że oglądacie mnie i e, reagujecie na to, co do Was mówię, czyli tak jak powiedziałam na początku odcinka, jest jakaś interakcja i taki dialog, mimo że teraz ja tutaj siedzę sama i do Was mówię, to i tak czuję się, jakbyśmy rozmawiali ze sobą, jakbym ja do Was rzeczywiście mówiła. Chciałabym, aby ten odcinek miał taki odzew i rozgłos pozytywny, na zasadzie, że nawet teraz w czasie epidemii są możliwości wciąż na wymianę z innymi ludźmi, na zdobywanie nowych prac, czy mniejszych, czy częściowo, czy jakiś tylko fuch, ja to tak zawsze mówię, i też na, na, na rozwijanie się na, i wciąż na poprawianie swojej sytuacji. Może nie w takim samym szybkim tempie jak poza pandemią, ale wciąż teraz też są jakieś możliwości na, na, na krok do przodu, bo dużo się teraz mówi o tym, że pandemia to taki moment takiego siedzenia, że się nic nie dzieje, że nic nie rośnie, że, że wszyscy siedzimy w miejscu. Ja myślę, że nawet online z domu, z domu ogólnie, dając znaki światu, możemy też iść malutkimi kroczkami do przodu w kierunku naszych marzeń, celów, które sobie wyznaczymy. Mam nadzieję, że mój smartfon, na którym nagrywam, wciąż nagrywa, że nie przerwał. Powtarzam też, że zrzutka na moją pierwszy kam- pierwszą kamerę wideo, którą chcę nagrywać wideo dla Was, wciąż trwa i pojawia się tam już mała sumka, która cały czas rośnie, za co Wam ogromnie, ogromnie dziękuję. I wciąż możecie na tą zrzutkę wpłacać. Każda złotówka się liczy, bo jest już tutaj już dwa tysiące trzysta dziesięć subskrybentów. Jeżeli każdy z Was dałby złotówkę na zrzutkę, to ja już mam e, hajsik na tą kamerę i będę mogła dla Was nagrywać z pewnością, że mi nagle smartfon nie przerwie.
No i też z lepszą jakością. Uwierzcie mi, że zobaczycie tą jakość. Ja ją też zobaczę i będę szczęśliwa, jak będę mogła nagrywać kamerą wideo, którą nagrywa się zupełnie inną wygodą i zupełnie inną jakością, po prostu zupełnie inaczej niż smartfonem. Ale lubię to robić i nawet nagrywanie smartfonem już od prawie trzech lat też mi sprawia radość. Na radość właśnie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, że byliście, że słuchaliście albo oglądaliście mnie, bo słuchanie też jest ok. I dajcie znać, jeżeli też macie coś do powiedzenia na ten temat, jakbyście chcieli, żeby ten kanał dalej się rozwijał, o czym e, chcielibyście posłuchać ode mnie, to śmiało dajcie znać. Pozdrawiam Was bardzo pozytywnie i bardzo ciepło. Krótkim, prostym zdaniem. Wszystko będzie dobrze. Cześć.